Siódemkę, to się wymienię z kimś.
Elo.
Mówię, kurde, co jest? Jednak się udało.
To zaczyna.
Nie, jak masz ostatnią siódemkę, to ten.
Kamilus.
Jesteś głupi.
Szkoda, szkoda. Nie powiem.
Głupi, dobre karty mu dał, jeszcze wyzywa, chujebany.
Kurna. No żeś mi gówno dał.
Co jest? Coś mi się zblokowały karty. Aha.
O kurwa, serio?
No co ty myślałeś? Ja wiem jak grać. Ja wiem, jak tu się człowieku, ja profesjonalista jestem.
20 lat w tej grze, tak?
Milus Challenger, to nawet nie jest on.
Kurwa, człowieku.
Twardy.
Teraz ja, dobra. No Kamilu, zdenerwujesz mnie. Ja cię tutaj zaraz...
<laughs>
Polecam mu dorzucić trochę, nie?
Ja cię zmiotę z powierzchni ziemi.
Same niebieskie, nikt nie ma innych kolorów niż niebieskie, czy o co chodzi?
Zmień kolor.
Dobra, jestem. <clears throat> Się zmutowałem chwilowo. Dwójeczkę, tak? Niestety nie mam dwójeczki.
No, Kamilus też nie.
I zielonego też nie mam.
Musi być dwójeczka, to może być kolor.
Wiem.
Shit. Shit!
Jeszcze, jeszcze.
Ja grałem w UNO, ale tą,
Nie, dałeś mu gry tego kartę.
Co?
ale...
Bo to kanceluje to?
Tak.
Aha, to nie wiedziałem o tym.
Ja karciano grałem, wiesz?
To zjebałem sobie.
UNO karciano grałem takie... Real. Naprawdę. Play. Dawać niebieski, kuźwa macie, nie. Mój kochany niebieski.
Nie dawaj niebieskiego. Kamilus ma dużo niebieskiego, tak?
Ja mam 5 kart niebieskich, człowieku.
Okej.
Ty sobie chyba żartujesz, nie?
O nie, <laughs> zapomniałem, że to zero co robi. O, sorry, jakby... Po sobie też spieprzyłem oczywiście sprawę.
Ja zaraz.
Ja jebie. Nie kumam tego jeszcze, tych wszystkich ustawień, ale dobra.
Tam z czasem zajarzysz.
O nie, nie to. No dobra, ciul. Łukasz.
Dzięki, lamusie.
<laughs> Czekałem na reakcję.
Był niedawno twój kolega. Jest nawet, u góry.
Jest?
Najebany.
No i to była dobra zagrywka.
To nie zrobię ci tego samego, Niko. Robcio, znaczy. Robcio, dawaj. A, dobra.
No boi się sprawdzić teraz.
Ja bym go sprawdził. <laughs>
Jak spokojnie, ojej.
Bo Kamilus ma wszystkie żółte karty. Ale mam karty bez sensu, nie? Bez sensu. Nie, no jeszcze gorzej.
Cię Niko uratowała się.
Czarna magia właśnie patrzę w ogóle z tymi dobieraniami, bo nawet nie wiem, kiedy kto ma jakie pierwszeństwo.
Kurde, to bez sensu karty.
Dawaj ze mną, mam proste.
Ja mam bez sensu karty.
No masz, no i co? Znaczy już nie masz, no. Uno.
Już myślałem. Znowu przyfarci.
A, no popsuł plan. Nie, jeszcze gorzej.
<laughs> No nie mogę.
Nie!
O nie, no nic.
Serio?
No naprawdę.
To jest niemożliwe.
Dobra, elo, elo.
Drugi raz.